Emocje dziecka rodzą się razem z nim. Pewnie czasem słyszeliście takie określenie, takie zdanie. Czyli dzisiaj o pierwszym krzyku i o pierwszym lęku. Jak rodzi się dziecko, czekamy na ten pierwszy krzyk. Dla lekarzy to jest znak życia, a dla rodziców najpiękniejszy dźwięk świata. A czym jest dla dziecka? Dla dziecka to jest pierwszy sposób, żeby powiedzieć: jestem tu. Bo ten krzyk to nie tylko oddech, to jest też pierwsza emocja, pierwsza rozmowa, pierwszy dialog ze światem. Mówi Dorota Zawadzka, a to jest podcast Między bajką a kryzysem, czyli najlepszy podcast dla rodziców. Emocje człowieka nie są dodatkiem do nas. Chciałabym, żebyśmy to wszyscy zapamiętali. To jest nasz pierwotny język. Każdy z nas jest emocjonalny, każdy z nas ma emocje. Te emocje są wszystkim nam bardzo, bardzo potrzebne. Jedni sobie z nimi lepiej radzą, mówię tu o swoich emocjach, inni sobie z nimi gorzej radzą, ale one są naszym pierwszym językiem, pierwszym sposobem komunikowania się ze światem. I jak popatrzymy na rozwój prenatalny, czyli na ten rozwój w łonie mamy, to już w trzecim trymestrze, przepraszam, ciąży układ nerwowy dziecka reaguje na bodźce. Reaguje na dźwięk głosu, reaguje na oddech, na rytm oddechu, reaguje na um, wszystkie dźwięki, które są z wewnątrz i z zewnątrz, na dotyk przez brzuch. Wtedy zaczyna działać tak zwany układ limbiczny, czyli nasze własne, prywatne centrum sterowania światem, czyli centrum emocji. Dziecko w tym czasie uczy się rozpoznawać zarówno spokój mamy, jak i jej napięcie. Jak mama jest zdenerwowana, to dziecko, jego serce przyspiesza. Jak mama się boi, to dziecko też się boi, a jak mama głęboko oddycha, to dziecko się uspokaja. Dlatego wiele z nas na pewno słyszało od lekarza prowadzącego, położnika, ginekologa: proszę się nie stresować, proszę się relaksować, proszę o siebie dbać, za dużo stresu to nie jest dobre dla dziecka, bo dziecko to odbiera. I żeby było jasne, to nie jest żadna magia, to jest po prostu neurobiologia. Ja bym tak poetycko powiedziała neurobiologia miłości, bo my, ym, będąc w ciąży, ym, nie powinnyśmy jeść za dwoje, ale powinnyśmy myśleć za dwoje. No i teraz przychodzi moment porodu, dziecko e, przychodzi na świat i krzyczy. Ale ono nie krzyczy dlatego, że się boi, <laughs> czy dlatego, że coś złego mu się dzieje. Ono daje nam bardzo wyraźny sygnał. Jestem, potrzebuję ciebie, Nie poradzę sobie bez ciebie, bo mimo że dziecko oczywiście radzi sobie do pewnego stopnia bez nas, no bo na przykład zaczyna samodzielnie oddychać, to jednak jesteśmy mu niezbędni. I od tego momentu, od tego pierwszego krzyku zaczyna się trochę taka nauka emocji, które się bardzo silnie wiążą z nauką relacji. Bo dziecko krzyczy, dziecko płacze i my na to reagujemy lub niestety nie. To my jesteśmy dorosłymi, którzy są regulatorami emocji dziecka. To w naszych ramionach dziecko nauczy się, że złość można wytrzymać, że strach mija, a spokój wróci. On wróci, jak ta dorosła osoba jest spokojna. To jest bardzo ważne, ważne, żeby to pamiętać. Nasze lęki um, dobrze byłoby przepracować wcześniej albo pracować nad nimi, jeżeli nie zrobiliśmy tego wcześniej, po to, żeby właśnie dać bezpieczny świat naszemu dziecku. Psychologia rozwoju mówi bardzo jasno w tym względzie, że dziecko od urodzenia ma takie zdolności odczuwania emocji jak każdy inny człowiek, ale nie ma zdolności ani do ich rozumienia, ani do ich nazywania, ani tym bardziej do ich kontrolowania. To trochę jak orkiestra bez dyrygenta. Są dźwięki, ale jest absolutny chaos. Czyli coś się dzieje, dziecko coś czuje, nie wie co to jest, to go niepokoi, no i trochę się zaczyna nakręcać. Ale uwaga, z czasem, dzięki właśnie zachowaniu dorosłych, dzięki bliskości, dzięki dotykowi, dzięki powtarzalności na przykład właśnie rytuałów, bo pamiętajmy, że dzieci, szczególnie te najmłodsze, bardzo, bardzo lubią rytuały. Mózg dziecka uczy się tłumaczyć to wszystko, co się w nim dzieje, na właśnie na relacje, na poczucie bezpieczeństwa. To trochę tak jak przy tym dyrygencie, o którym mówiłam przed chwilą, tłumaczy pojedyncze dźwięki, przekłada je niejako na melodię i zaczyna tę melodię rozpoznawać. Ta melodia zaczyna być dla niego bezpieczna. I dziecko naturalnie wzrasta w pewnym spokoju rozwojowym. No ale to nie jest tak, że początki są łatwe, bo na początku <laughs> zawsze się pojawia złość, zawsze się pojawia strach, no bo nie ma tego dorosłego, nie ma tych ramion, jest nagle ciemno, dziecko jest głodne, to wszystko, co się w nim dzieje, powoduje w nim taki wzrost dosyć nieprzyjemnych emocji. Potem pojawia się radość, bo pojawia się dorosły, pojawia się poczucie bezpieczeństwa, a dopiero potem, po kilku latach nawet, pojawia się wstyd, pojawia się duma, pojawia się empatia. I emocje rozwijają się razem z mózgiem, a mózg rozwija się, ponieważ wchodzi w relacje i znowu kółko się zamyka. Mówiłam, że tematem dzisiejszym będą emocje dziecka, pierwszy krzyk i pierwszy lęk.
No i teraz noworodek nie wie, co to lęk, ale wie, kiedy jego mama się boi. Układ nerwowy dziecka i rodzica działa tak, jakby był połączony, tak, takie naczynia połączone, jak dwa instrumenty, które muszą się zgrać, żeby dobrze zagrać. To, co my czujemy, dziecko odbiera przez nas do, przez nasz dotyk, przez nasz głos, przez rytm naszego serca. Ono to wszystko wie. Jak czasami przychodzę do domu do rodziców i dziecko bardzo krzyczy, a rodzice mówią, nie, nie, u nas jest wszystko dobrze, ale na przykład, nie wiem, choruje teściowa albo mąż jest bez pracy i my o tym dyskutujemy i jesteśmy napięci, to dziecko czuje te emocje i dlatego krzyczy. Spokój dorosłego jest nie tylko takim, powiedziałabym, luksusem dla dziecka, jest narzędziem regulacji emocjonalnej dziecka, to trzeba zapamiętać. Oczywiście nie ma idealnych rodziców, w ogóle nie ma idealnych ludzi, ale są tacy rodzice, którzy potrafią na tyle się uspokoić, na tyle się wyciszyć, żeby wiedzieć, że ich oddech, ich spokój wpłynie na dziecko. I jak nauczą się oddychać razem z dzieckiem, to dziecku to wystarczy. Naprawdę. Oczywiście w pewnym momencie pojawia się lęk, bo to nie jest tak, że my bez lęku żyjemy. On się pojawi, on się pojawi naturalnie, ale znowu lęk nie jest wrogiem naszym. Lęk to tylko sygnał, potrzebuje ochrony, potrzebuje pomocy. Tak mniej więcej między siódmym a dziewiątym miesiącem życia pojawia się tak zwany lęk przed obcymi. Wcześniej dziecko się nie bało, a teraz nagle zaczyna. Dziecko zaczyna rozpoznawać, kto jest mój, a kto nie jest mój. To znak bardzo jasny dla nas wszystkich, że mózg dziecka dojrzewa, że potrafi odróżnić bezpieczeństwo od zagrożenia. I tego lęku nie trzeba zwalczać, nie trzeba go usuwać, trzeba go oswoić. Obecność, ton głosu, dotyk, powtarzalność, rytuały, miłość, relacja, bliskość, dobre słowo, tembr głosu, nasz spokój. Dziecko nie potrzebuje świata bez lęku. Potrzebuje świata, w którym w tym lęku nie jest samo. To jest najważniejsza jakby teza dzisiejsza. No i teraz jak wspierać dziecko od początku, od urodzenia? Reagujmy, ale niekoniecznie uciszajmy, dlatego że płacz to jest komunikat, to nie jest histeria. Każda nasza reakcja to jest lekcja zaufania dla dziecka. Drugie, dotykajmy, kołyszmy, bujajmy, tulmy. Nie da się dziecka rozpieścić czy jakby źle wychować w ten sposób. Ciało jest pierwszym językiem emocji i ta bliskość to jest sposób na budowanie odporności emocjonalnej. Bardzo, bardzo ważna. Dotykanie dziecka, noszenie, bujanie, podskoki na piłce, cokolwiek. Mówmy do dziecka spokojnie. Podniesiony głos nie pomaga. Ja wiem, że czasem ten krzyk dziecka to tak nam się jak świder do mózgu wkręca, ale głos to jest taki most między układami nerwowymi. Dziecko wyczuwa nasze napięcie, a już jak krzyczymy, szczególnie Wtedy, kiedy dziecko jest rozemocjonowane, to mu to po prostu bardzo szkodzi, krótko mówiąc. No i kolejna rzecz, nie bójmy się swoich emocji, dlatego że dziecko nie potrzebuje rodzica, który tłumi swoje emocje. Ono potrzebuje też takiego rodzica, który po nawet takim um, własnym wybuchu, nie przy dziecku, żeby było jasne, potrafi wrócić do równowagi, potrafi sam siebie wyciszyć, wyregulować i dojść ze sobą samym do porządku. Więc reasumując, pierwszy krzyk dziecka to nie tylko dźwięk życia, że jestem, przyszedłem na świat i proszę bardzo, zajmijcie się mną teraz, tylko to jest zapowiedź wszystkiego, co, co się zdarzy w życiu, czyli radości, złości, tęsknoty, miłości. Bo tak naprawdę my się czasem boimy emocji, chcemy to naprawiać, chcemy to wyciszać, ale to jest taki kompas, który po prostu trzeba zrozumieć, trzeba się nauczyć trochę swojego dziecka. Jak się nauczymy słuchać tych emocji, tych, tego wszystkiego, co nasze dziecko poprzez emocje nam mówi czy pokazuje, to jesteśmy w stanie zrozumieć, że dzieci przyszły na świat już z pewną mądrością, tylko ona jest, ta mądrość nam przedstawiana trochę w innym języku. I tego języka musimy się nauczyć, tego dziecięcego. Bo między bajką a kryzysem zawsze jest człowiek. Mówiła Dorota Zawadzka, to był podcast Między bajką a kryzysem, czyli, uwaga, uwaga, najlepszy podcast dla rodziców. Dziękuję, że byliście ze mną znowu. Zapraszam na kolejne odcinki codziennie. I nie bójcie się emocji waszych dzieci, naprawdę. Każda z tych emocji to jest zaproszenie do bliskości. Bo emocje dziecka nie rodzą się przeciwko nam. One rodzą się z nami i są bardzo ludzkie.